Also alles glänzend. Nee, dann wird sie auch nicht gefallen, ich hätte meine Haare jetzt blond.
No i tutaj w przedostatnim dniu w Kołobrzegu sobie zobaczymy, jak sobie pociąg jedzie z bliska.
Gestern
Do Szczecina!
Do Szczecina, no.
Mieliśmy rację, jedzie, pojechał do Szczecina. Pojechał do Szczecina.
Nie, zawsze trzeba uważać, człowiek też tak nosi.
Zaczynamy zwiedzanie domku do góry nogami od dachu. A co tu ma mi się kręcić w głowie? Bo nie rozumiem. Tylko że wszystko jest inaczej. Tu jest podłoga. To co mamy tu? O tak, wygląda wszystko. Dobra. Tam zaczęliśmy nasze zwiedzanie, czyli tu jest drugie pomieszczenie.
Pierwsze takie wrażenie.
Nie. Jest podłoga. Jakieś pluszaki, są jakaś szuflada. Dobra. Tu mamy wyjście z domku i od razu wejście do niego. Tu są schody. Jakaś szuflada. No tak jakby nie było. Tu mamy takie coś. O. Dobra. No teraz sobie, kochani, wejdziemy sobie na górę. Zobaczyć to piętro. Śledziami.
Zrobiłam.
Dobra, teraz idziemy. Jesteśmy na wyższym piętrze. Tu mamy łóżko takie. Zobaczcie, łóżko. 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 Tu są drzwi.
No a zadzwoniłeś do komina? Nie zaleją porządnie ten.
Dobra.
Ale tam może być też sytuacja tego Dobra, teraz oczyszczalni jest jeszcze nabrane. Nie, nie dam rady. Wody, Nie dam rady! Musieli dużo wody nalać.
Tu jeszcze nie zrobiłem, może. Tu jeszcze nie zrobiłem. Tu. Dobra. Tam jest worek jakiś. Dobra. Dobra, i na sam koniec mamy ostatnie pomieszczenie w tym domku. Czyli taka zwana łazienka. O, więc tutaj tym akcentem dziękujemy za uwagę i kończymy zwiedzanie krzywego domku. Przebitki jeszcze zdjęciowe będą. Teraz zapraszamy na przebitkę zdjęć. Pozdrawiam. No, jesteśmy na przejeździe kolejowym.
Dobra.
Jedzie jeszcze pociąg. Znów nagrywamy, drugi raz.
Jaki długi!
No zaraz właśnie go nagram. Ja go nagrywam. O, jedzie. Wrocław Główny.
Z Wrocławia?
No.
Kuźwa. A my jutro.
Ten jechał 7 godzin. O ten.
O ten.
No.
No to tym żeśmy przyjechali.
Tak, to jest pociąg, którym przejechaliśmy z Wrocław Główny do Kołobrzeg.
Ale krótki coś.
No.
Z Wrocka jechała, a ja pindolę.
No, z Wrocławia.
Dobra, chodź.